W tej bardzo krótkiej lekcji powiem na temat dość zapomnianej przez szczególnie samouków jednej zasadzie czy regule ćwiczenia na gitarze, która być może nawet podwoi efektywność Twoich ćwiczeń. Ja się nazywam Szymon Zajfert z serwisu kwadrans dla gitary kropka p l i mam przyjemność rozmawiać z wieloma gitarzystami na temat właśnie nauki gry na gitarze czy improwizacji. I z tego, co słyszałem, wielu z nich, kiedy ćwiczy improwizację, włącza podkład i po prostu próbuje coś tam do niego zagrać. Jakieś improwizacje, jakieś solówki. I tak mniej więcej wygląda ćwiczenie gry na gitarze. Tutaj spróbuję coś, jakąś skalę, jakieś ewentualnie chwilę jakieś ćwiczenie, tu dźwięki akordowe, arpeggio, tu może jakąś poćwiczę technikę gry, tutaj chwilę coś innego. I tak wygląda ich ćwiczenie na gitarze. A ta zasada, która da Ci takie duże, naprawdę duże przyspieszenie w efektach gry na gitarze, mówi o tym, że kluczem do tego, żeby mieć zmasowane efekty, jest skupienie się, koncentracja na jakimś wybranym elemencie i poświęcenie mu więcej czasu. Inne na chwilę zrzucamy na dalszy plan zagadnienia albo skupiamy się na jednym, dwóch, trzech w danej chwili. Ale kiedy siadamy z gitarą w ręce, wiemy dokładnie, jakie jedno konkretne zagadnienie chcemy w tej chwili wyćwiczyć. Możemy w ciągu jakiejś tam sesji ćwiczenia mieć kilka takich zagadnień, ale chodzi o to, żeby w danej chwili skupić się tylko i wyłącznie na jednym z nich w stu procentach. Czyli na przykład ustalam, że teraz chcę poćwiczyć, mam jakiś podkład, załóżmy akordy A-dur i D-dur i chcę poćwiczyć ogrywanie tej progresji, improwizowanie do niej z wykorzystaniem dźwięków akordowych arpeggio. I tutaj teraz wiem konkretnie, jaki, jakie zagadnienie chcę opanować. Muszę do tego oczywiście mieć odpowiednie ćwiczenia dobrać. To już nie, nie o tym w tej lekcji, tylko chcę bardziej powiedzieć troszkę ogólniej dzisiaj. No na przykład jednym z nich jest po prostu gram w górę i w dół arpeggio do podkładu. Kiedy zmienia się akord, oczywiście zmieniam arpeggio i tak dalej. Później jak to mi idzie, to mieszam to i tak dalej. Chodzi o to, tutaj ta lekcja jest, jak mówię, bardziej taka ogólna, ale dotyczy bardzo ważnego zagadnienia. Więc chciałbym, żebyś to potraktował poważnie, mimo że nie pokazuję tu jakichś zagrywek, technik, tylko mówię troszkę bardziej, no szerzej, bardziej ogólnie. To żebyś wziął sobie to do serca, że dzisiaj, kiedy siądziesz z gitarą, weźmiesz gitarę do rąk i chcesz pójść do przodu, to zastanów się, jaki element chcesz poprawić. Myśl dość konkretnie, czyli nie improwizację, czy artykulację nawet, ale jeszcze bardziej, staraj się jak najbardziej wąsko popatrzeć na to, czyli właśnie jakiś, nawet jeśli myślisz o artykulacji, to jeszcze bardziej pójść w głąb tego, czyli na przykład vibrato, chcę poprawić vibrato, no i tutaj sobie będziesz ćwiczył, skupiał się na tym zagadnieniu. Albo jeśli chodzi o improwizację, dobór dźwięków, na przykład właśnie dźwięki akordowe, arpeggia, i ćwiczysz w ten sposób. Więc skup się na konkretnie jednym zagadnieniu. Musisz być w stanie powiedzieć, co dokładnie ćwiczysz. To jest dobry test. Jeśli jesteś, siedzisz z gitarą, coś tam ćwiczysz i ktoś by zadał pytanie, co w tej chwili ćwiczysz i twoja odpowiedź jest taka trochę rozmyta. No ćwiczę improwizację albo ćwiczę um, granie na gitarze, to to jest zbyt ogólne. Znaczy, że nie jesteś zbyt, nie jesteś wystarczająco skoncentrowany na jakimś zagadnieniu um, i to będzie ograniczało twoje efekty. A kiedy skupisz całą swoją energię w danej chwili i też nie tylko czas ćwiczeń, ale też zastanowisz się, taką energię intelektualną, skupisz się na tym, żeby dobrać właściwe ćwiczenia, żeby właściwie to dobrać, na jednym zagadnieniu zobaczysz, że bardzo szybko będziesz miał w nich w tym zagadnieniu efekty. Oczywiście są momenty, kiedy po prostu chcemy improwizować, to też jest element jakby nauki, że teraz włączałem podkład, po prostu gram, skupiam się na całości na tym, żeby tworzyć um, ciekawą melodię i tak dalej. Ale miej koniecznie taki czas, w którym jesteś w stu procentach skoncentrowany na jednym zagadnieniu i też pamiętaj o tym, że w jeden dzień nie opanujesz tego do końca, więc musisz przez jakiś dłuższy czas skupiać się na tym i zobaczysz, że w bardzo szybkim czasie te efekty zaczną się pojawiać. Więc to była taka lekcja trochę bardziej um, ogólna, dotycząca podejścia do nauki niż, niż inne lekcje, ale mam nadzieję, że weźmiesz sobie to do serca, jest naprawdę bardzo ważna, kluczowa i zapomniana niestety przez wielu zasada. No i to tyle na dzisiaj, zostawiam Cię już z tym. Oczywiście kliknij kciuk w górę, jeśli Ci się, jeśli Ci się podobało, poniżej napisz komentarz, także tutaj subskrybuj kanał na YouTubie. A jeśli chcesz jakiegoś takiego trochę narzuconego podejścia, żebyś dokładnie wiedział, co masz zadane, co masz w danej chwili ćwiczyć, na czym się skupić w jednym zagadnieniu, to polecam mój materiał Instrukcja improwizacji, który właśnie w ten sposób jest zbudowany. Tutaj powinien być link, kliknij go, tam będziesz miał opis tego materiału. Ale mam nadzieję, że niezależnie co teraz zrobisz, ta lekcja była dla Ciebie wartościowa, wyciągniesz z niej wniosek i zaczniesz to stosować przede wszystkim. To był, tutaj był Szymon Zachwyt z kwadrans dla gitary kropka p l. Pamiętaj, ćwicz mądrze, niekoniecznie dużo, trzymaj się, cześć, no i kliknij tutaj, zobacz ten materiał.